Gate, gate.
Secure.
Window. Jakbym siebie widział.
Wow, he's full. Door.
He's sight now. Co to kurde jest, no? Co to jest za drużyna? Ja pierdzielę. Screw him.
48.
Too short, too short, one is low. Nie no, błagam, nie przegrajcie tego, kurde, błagam! Błagam, no nie! Nie!
One, not two. No, fuck.
Poważnie? Nie no, jak ja nie wygram rundy, to nikt nie wygra rundy, no bez kitu, no to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe po prostu, to jest za drużyna w ogóle, ja pierdzielę. Nie wytrzymam, nie? No nie wytrzymam, bez kitu.
Upper middle.
Okay. One long.
No co jest kurde?
Nice.
Oh, is it?
Last mid.
Let's too short. Mid office.
Co to jest do cholery, jak ja napierdzielam mu w tą głowę i dostaję 66 w trzech? Nie wierzę.
Wait, I have SSG.
One middle.
Yellow, where are you? Okay, let's go short yellow. Sontek, idziemy gala, okay?
Dobra.
One box, box.
Long, go, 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 long, go. You have to push now.
Side and city.
Three sides, all eight sides. Go B fast. Only one B.
Can you push long? No nie wytrzymam z tymi ludźmi, no nie wytrzymam z tymi ludźmi, no mówię im, idźcie długą, to nie, to oni stoją, kurde, no. Zamiast podejść, nie wytrzymam.
How much do you get money from streaming?
Triggers, triggers.
There, B.
One on A.
Good job.
Oh man.
Dead.
Last. Good job. He's up.
Good job.
Let me. Why you not let me, блядь?
Are you serious, dude?
Mam ochotę coś rozwalić, nie?
Bin. Fick drauf, was die Leute sagen, nennt mich David Kim, Race Donners. Los, Leute, tanzt. Sie wollen mit meinen Looks mithalten, keiner kann's. Craig as im Brainslug, Nick Cage, Swift Rage, keine Chance gegen Greyface, No Space.
Hej, kappa, kappa, hej, kappa, kappa, hej.
Jetzt ist Twitch-Chat Anarchie.
Hej, kappa, kappa, hej, kappa, kappa, hej.
Nieder mit dem Bot-System.
Hej, kappa, kappa, hej, kappa, kappa, hej.
All die Mods, die können gehen.
Hej, kappa, kappa, hej, kappa, kappa, hej.
Alle schreien Greyface, No Space.
I pieści, i gładzi, i w ogóle, i nic, nie? I ona w końcu nie wytrzymuje po pół godziny roboty, nie? I mówi, nie no panie, no ja nie wiem, co się stało, no. Nigdy czegoś takiego nie miałam. 30 lat w branży, 30 lat kariery jako prostytutka i jeszcze nigdy nie miałam tak, żeby penis nie chciał stawać. A ten na nią tak patrzy i mówi, on nie ma stawać, on ma być kurwa czysty. Koniec. Dobra, zaczyna się meczyk, więc gramy.
Hello.
Dlatego on był po 22. Hello guys.
Where you wanna go?
<laughs> Cześć Taz, no proszę.
Ну ты сволочь.
<laughs>
Топовые замашки.
Chuj.
Такого смеха я еще не слышал.
Я тоже первый раз услышал.
Ale mam kumpli, kurde.
One up.
Ja pierdzielę, czemu? No jakiego nie trafiam do cholery jasnej!
Nice. Come on.
You have defuse, defuse here, defuse, look.
You got the defuse kit. Man, no, he's here!
Jezus, co za koleś, no!
Defuse. Fuck, you won't make it.
One second, oh my god.
Nie, no poważnie? Last was mid. Good job, dude. He might be coming short now, so watch out. Ma to, ma to! Nie! Nie! Trzeba jakiejś pomocy chyba.
Ну ты даешь.
Как Пахом поехавший.
Ej, no kurde, bo ja zaraz nie będę otwierał tabeli, ale 6 punktów tracę do tego dziwnego pana.
А, кстати, эти в тиме еще уточку не слышали.
<laughs> Co za koleś.
О, как Дональд Дак прям.
It's planted on the box, so they'll have to jump on the box.
You can. Nice. Oh my god.
Jest! Kurde, jest!
Take drop, take drop.
Boże!
You did it, man.
Boże, jakie to było napięcie, Jezu!
Nice.
Jakie to było napięcie, aż muszę skarpetki zdjąć, kurde, ma napięcie, mam skarpetki.
But I was so lucky.
Nie, dobra, to było suche, nie? To było tak suche, Boże, przepraszam, to było tak suche. Przesadziłem teraz, przesadziłem, wiem, przepraszam, no, przesadziłem, wiem. No mógłby go zabić, no mógłby go w tym momencie zabić, no mógłby, to by mi pomogło bardzo. Ale nie, nie mógł. No nie mógł po prostu, no nie mógł, no. It's 2v2, guys, you can do it.
No, easy game.
One low.
One low.
One side. And one long.
One long, one side.
7 HP side.
Ah, kurde!
Nice, блядь.
Nice! Ah, yes! Jest! Good job, guys.
Default.
Side, side. Push him. To door.
HP.
You got smoke.
Smoke. You can
<laughs> Jak to wymyślił? <laughs> O Boże.
PvP.
Nie mogę. To mnie rozwalił.
Maybe you should take it slow.